Przelewy blik. Dzięki przelewom blik nie tylko wyślesz przelew na telefon, ale też poprosisz o przelew, czy rozliczysz się ze znajomymi za wspólny prezent. To wszystko bez znajomości numeru konta odbiorcy. Wystarczy jego numer telefonu. Listę kontaktów ze swojego telefonu możesz zobaczyć bezpośrednio w aplikacji Moje ING Mobile. Każda osoba z listy dostanie przelew od Ciebie natychmiast na powiązane z numerem telefonu konto. Jak zrobić przelew na numer telefonu? Wejdź do Moje ING Mobile. Wybierz przelewy blik i zaloguj się do aplikacji. Jeśli robisz to pierwszy raz, zgódź się na udostępnienie swojej listy kontaktów. Podaj numer telefonu odbiorcy lub wybierz go ze swojej listy kontaktów. Wpisz kwotę i tytuł przelewu. Ponadto dzięki przelewom blik błyskawicznie podzielisz i rozliczysz wydatki pomiędzy znajomymi oraz sprawdzisz, kto oddał Ci już pieniądze. Od teraz wspólna kolacja z przyjaciółmi i tylko jeden rachunek nie będą kłopotliwą sytuacją. A jeśli zdarzy się ktoś zapominalski, to w prosty sposób wyślesz mu prośbę o przelew blik. Wystarczy, że odbiorca ją zaakceptuje, a odpowiednia kwota od razu trafi na Twoje konto.